Vlogmas dzień trzeci i tutaj mam swój y, świąteczny kubeczek i zrobię sobie w nim taką pyszną kawkę cynamonową. Pierwszy raz, także będę próbować, czy dobra. Także wsypuję. I kawka gotowa. Muszę Wam powiedzieć, że póki co pachnie pięknie. Także później dam znać, czy polecam, ale myślę, że na pewno to w końcu y, cynamonowy y, smak. Jak ktoś lubi cynamon, na pewno będzie smakować. Ja już się ubrałam ładnie w świąteczny sweterek, mam też świąteczne skarpetki i uszykowałam się, więc witam jeszcze raz oficjalnie w vlogmasie numer trzy. I dzisiaj będziemy przystrajać dom już na święta, także się mega cieszę. Nie mogę się doczekać efektu końcowego i fajnie, jak będziecie ze mną. Tutaj mam wszystkie kartony, tutaj mam jakieś um, papiery, jeden karton, drugi, choinka mała, um, jeszcze choinki dużej nie ma, jest w piwnicy, tutaj są bombki, tu są jakieś ozdoby, ale zanim to będziemy otwierać, to może otwórzmy sobie najpierw kalendarz adwentowy. Oczywiście troszeczkę jest ciemno, będę się podświetlać, tu jak widać są moje domeczki. Szukam dzisiaj trójeczki, o, jest tutaj na samym końcu. Numer trzy, nie wiem czy widać, jest. I otwieram dzisiaj tak razem z Wami. Zobaczymy, co tam jest. Już nie mogę się doczekać. Mam. Uwaga, uwaga. O, o. Ups, spadło. Jest tu taka bananowa maska do, twa- do twarzy, do włosów z Oriflame. Bananowa. I do tego jeszcze mam jakieś serum, taką próbeczkę, także super, cieszę się. Dwie rzeczy. Akurat wczoraj umyłam włosy, ale przy kolejnej okazji sobie zrobię maskę do włosów, masować mokre włosy i zostawić na pięć minut i spłukać, super. Na pewno będzie fajnie pachnieć bananami. Dobra, i teraz kolejny. Mam kalendarz z Linda i szukam trójki, o, jest na samej górze, więc już szybko dzisiaj znalazłam.
Jest mój ulubiony cukierek. Uwielbiam te cukierki. Są najlepsze cukierki ever. Te czerwone. Najbardziej je lubię, więc się cieszę. Mam jeszcze resztę kawki i aha, miałam Wam dać znać, jak kawa. Bardzo dobra, smakuje mi, tylko dla mnie jest troszeczkę za słodka, więc nie słodzić jej, bo i tak już jest słodka. I dolałam sobie, jak to ja, odrobinkę mleczka, bo ja uwielbiam kawę z mlekiem. Dobra, to dzisiejsze zdobycze na dzisiaj. Włączam sobie świąteczne piosenki, biorę się za dekorowanie mieszkania, a choinkę sobie ubierzemy w kolejnych vlogmasach. Jak już będzie super klimat świąteczny, dodamy mm, ostatni, ostatnią wisienkę na torcie, jak to się mówi, czyli choinkę, i wtedy już naprawdę będzie klimat świąteczny. Dobrze, odkładam, zjem z tego cukiereczka, z reszty kawki i biorę się za dekorowanie. Pokażę Wam, co mam. Ja się zmachałam mówieniem i zobaczymy, jak to będzie. I jeszcze się łączę na chwileczkę, bo też chcę powiedzieć, że ten kalendarz z tymi domkami to jest kalendarz, który zrobiła dla mnie siostra. Eee, a ja robiłam jej kalendarz, także możecie zobaczyć to również w pierwszym vlogmasie, co jej włożyłam ciekawego do kalendarza adwentowego, a te domki są od niej. Także w tym roku taki kalendarz adwentowy. Mam tą szafkę jeszcze z ozdobami. I tutaj był haul świąteczny z Pepco, który możecie również zobaczyć we vlogmasie numer dwa, także też zapraszam. Bombek może nie będę wyciągać, bo bo, bo, bo choinkę będziemy ubierać, jak mówiłam, jako w kolejnym vlogmasie, no ale muszę i tak to wyciągnąć, żeby się dostać do reszty. Także wyciągam to wszystko i zaraz Wam pokażę. Że powyciągałam mniej więcej te wszystkie rzeczy. Tu mam takie chusteczki fajne do sprzątania. Tutaj mam moją kochaną świecę, którą w końcu sobie mogę położyć Twinkle Candle. Mydełko. Tutaj mam taki ładny, ładny, ładnie pachnący płyn do kąpania, więc to wszystko idzie w ruch. Wstążki, poszewki, jakieś obrusy. O, maseczkę sobie już muszę schować do torebki. Wycieraczkę świąteczną. Tutaj, tutaj są też obrusy, ściereczki świąteczne, poszewki, koce. Także na pewno to jeszcze nie wszystko, co wyciągłam. Ale pewnie poznajduję to później, więc będziemy sobie dokończać to dekorowanie na pewno w kolejnych vlogmasach. Tutaj mam puszkę.
Tam jakieś pudełeczka. O, to ładny zapach świąteczny, sobie już go też dzisiaj mogę postawić. No, to są jakieś ozdoby wielkanocne, ale to nie teraz. I tutaj mam jeszcze coś. Dobra, to możecie to zobaczyć teraz, jak przystrajam. O, tutaj też są ozdoby. O, to jest moje ukochane autko. Piękne. U, uwielbiam ten samochodzik. To się biorę do pracy.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day.
Dobra, teraz ogólnie muszę wymyślić coś na korytarzu. Mam taką podstawkę. Mam takie coś, ale to tu jest za szerokie, więc to odpada. Mam taką też podstawkę przy Hello Summer, no ale to w sumie jak położę tak i to, myślę, że nie będzie widać. No zobaczymy, a to tutaj samo.
No, robię i zaraz zobaczymy, na co się zdecydowałam. Na razie wymyśliłam coś takiego, położyłam obrusik, tutaj włożyłam serwetkę, żeby nie było widać tego napisu i to musiałam gdzieś postawić, dlatego że to jest moja jedyna pamiątka z dzieciństwa świąteczna, jaka mi została, także wiem, że najlepiej nie wygląda, ale tutaj na korytarzu może sobie stać, do tego te świąteczne, świąteczny zapach z tymi patyczkami. Zobaczymy, na razie jest to tak, może później coś zmienię, oczywiście to jeszcze później wyprasuję, ale na sam koniec będę wszystko prasować i prezentuję się tak, myślę, że spoko, jak na wejściu się wchodzi. Mm, całkiem okej. Ja teraz sobie idę zjeść rosołek, bo zrobiłam, no już troszeczkę mi się pomadka wyjadła, bo zrobiłam sobie dzisiaj rosół, środek tygodnia, kto zabroni zjeść rosół w środku tygodnia, także mam rosół, idę go zjeść, pauza i dekorujemy dalej. Ale już się robi pomalutku klimat mega świąteczny. Na sam koniec oczywiście Wam wszystko pokażę, bo zdaję sobie sprawę, że teraz nie uda mi się wszystkiego nagrać, ale będziecie mieć wszystko pokazane, jak skończę. Ale tak jak mówiłam, to dzisiaj nie będzie w pełni już taki klimat świąteczny, bo to się będzie na pewno zmieniać. E, jeszcze później przejrzę wszystko, czy gdzieś jeszcze czegoś nie pominęłam. Mm. No, więc tak, idę jeść. Mm, i mam tu pyszny rosołek. Taki mam piękny ręcznik papierowy i świąteczny.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Dance, dance,
Now this Christmas, we're gonna dance.
We're gonna dance, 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 dance.
Okay? Come on.
We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Tutaj sobie już tak udekorowałam ładnie cukierniczkę, żeby była y, świąteczna, ale mam zwykłą łyżeczkę. W tamtym roku od siostry dostałam takie piękne, świąteczne, malutkie łyżeczki, więc myślę, że do cukru jak znalazł i wybieram tą z ciastkiem, będzie ekstra wyglądać. A resztę na pewno wykorzystam do czegoś innego. I ale pięknie to wygląda. Super. Tu taką podkładkę sobie dałam, ona musi się wyprostować. A na razie tutaj sobie ustawię po prostu coś innego, bo tutaj będzie stała patera, której jeszcze nie zrobiłam. Dzisiaj same fajne wiadomości. Nie dosyć, że spadł śnieg, robię sobie świąteczny klimat w mieszkaniu, to jeszcze, uwaga, przyszła do mnie paczka. Mało tego, że mam od kalendarz od siostry, to siostra jeszcze mi przysłała paczkę. Nie no, śmieję się, tutaj są rzeczy moje, za które ja sobie zamówiłam, zapłaciłam. Niestety zapomniałam ich zabrać i ona mi wysłała, także już to otwieram. Ale obkleiła porządnie. Pokazuję. Pierwszą rzeczą to są podkładki, których zapomniałam i super, bo właśnie sobie je za chwilkę będę mogła położyć. Je kupiłam w W Action, także na pewno znajdziecie. Drugą rzeczą to jest prezent, to jest pościel. Później Wam pokażę jaka. Dla rodzinki. I ostatnia rzecz, najpiękniejsza, piżamka świąteczna, także dzisiaj na pewno w nią wskoczę. Super, jest mega piękna i ona z Pepco i koszt takiej piżamki to czterdzieści złotych. Przepiękna, z tego się normalnie cieszę najbardziej. Jest to pościel oczywiście bawełniana, sto procent bawełna, zapinana na zamek. Dla dwóch osób, idealna na prezent, także będzie to na prezent. I wybrałam taką i mi się bardzo podoba taki odcień bieli i szarości. Bardzo ładna. Uwaga, teraz najważniejsze posprawdzać yy, wszystkie światełka, czy w tym roku też będą świecić. Mnie nie widać, ale tutaj mam kontakt, więc będziemy sprawdzać po kolei. Tu mam takie reniferki i one nie świecą, dlatego że one są na baterii i pewnie trzeba wymienić. Ale lecimy, mamy pierwszy. Mam chyba cztery albo pięć światełek par. Pierwszy sprawdzam. Uwaga. Jest. Pierwsze świecą. Super. I to są takie żółte lampeczki. To te na bok. Tu mam drugie takie już diodowe bardziej. O, też ładnie świecą. I tu mam dwie paczki nowych, yy, białych żaróweczek, ale tu mam jeszcze dwie paczki. O Jezu. A tu jest gdzie? Mm. A tutaj nie ma. Nie, gdzieś tu jest w środku. O, tutaj znalazłam. Uwaga. Jest, działają. Super. Trzecie działają. I tu mamy chyba sześć paczek lampek, rozumiesz? Musimy gdzieś je po... O, te są już takie żółciutkie też bardziej, taki już mm, ciepły kolor, takie bardziej pomarańczowe, ale nie widać. I teraz najważniejsze, mam dwie pary nowych i mam nadzieję, że one świecą. Są te same. Uwaga, pierwsze. Jest! Świecą. I od razu sprawdzimy drugie. Też świecą ekstra. Wszystkie lampeczki w tym roku świecą. Nic się nie stało.
Także teraz je muszę gdzieś porozwieszać, więc lecę. Parę pomysłów mam, a reszty nie wiem. Najwyżej mm, jak się jakieś przypalą, będę mieć w zapasie. Ściągamy te lampki. Zakładamy świąteczne, a ogólnie tych się już pozbędę, bo mnie strasznie wkurzają. E, strasznie o też tak pukają, są, no po prostu nie łączą zbytnio i je sobie zostawię na lato, na balkon. Akurat takie żarówki będą pasować, a tu sobie kupię jakieś inne piękne kotombolcy, ale póki co zakładamy te.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, the way, jingle, what the way, jingle, oh, the way, jingle, what the way, jingle bells, jingle bells, jingle.
Również mam piękny zapach do tego dyfuzora, także zmieniam na świąteczny. Dobrze, słuchajcie, ja już na dzisiaj skończyłam i wiem, że już nie wyglądam najlepiej, ale jestem padnięta. Pochłonęło mnie to cały dzień i jestem teraz głodna, nawet nie miałam czasu jeść, tylko ten rosołek zjadłam, co wam pokazywałam. Teraz Kuba właśnie nam pojechał po kebaby. No ja skończyłam na dzisiaj dekorować mieszkanko, od razu już lepiej czuć klimat świąteczny, poczuję go jeszcze bardziej, jak, ben, jak właśnie tę choinkę ubiorę. Mogę wam zdradzić, że będą dwie choinki. I to jeszcze się będzie właśnie zmieniać. Jeszcze mam parę rzeczy do dodania, ale to będzie się pojawiać w kolejnych vlogmasach i z każdym dniem będzie się robić jeszcze na pewno bardziej świątecznie. Ja teraz czekam na jedzonko, pokażę Wam oczywiście teraz efekt końcowy. No i to będzie na tyle w tym vlogmasie. Mam nadzieję, że mi wyszedł spoko i dosyć fajny. Ja się z Wami żegnam i do kolejnego vlogmasa. Pa!
Christmas time is here. Happiness and cheer. Fun for all that children call their favorite time of year. Snowflakes in the
Carols everywhere, olden times and ancient rhymes of love and dreams to share. Sleigh bells in the air, beauty everywhere. Yuletide by the fireside, and joyful memories there. Christmas time is here, we'll be drawing near. Oh, that we could always see such spirit through the year. Sleigh bells in the air, beauty everywhere. Yuletide by the fireside, and joyful memories there. Christmas time is here, we'll be drawing near. Oh, that we could always see such spirit through the year.